Hejka, hej! Ciągle walczymy o miliony. No a dzisiaj nie tylko właśnie w Keno, bo w Keno walczymy o milion. Jeżeli z dziesięciu by nam się udało mieć właśnie dziesięć i taka stawka to jest wtedy milion, ale tutaj mamy nowość obiecującą nam milion złotych. No to zobaczymy, jak to pójdzie. Keno dzisiaj zostawiamy na koniec, bo dzisiaj powinna być ważniejsza nowość. Keno oczywiście tak jak zawsze, no właśnie, pięć losowań na chybił i bez mnożnika. A tutaj w tej naszej nowości będziemy oczywiście szukać liczb. No i też symbole są poszukiwane i mam dwunastkę i trzynastkę. Może trzynastka na koniec, a na początek dwunastka. Viva la kasa, zaczynamy. Niech żyje kasa, a więc tej kasy szukamy. Albo właśnie symbole też mile widziane. Szukamy trzydzieści pięć, jedenastki, trzydzieści trzy, trzydzieści siedem i trzydzieści osiem. Widzimy, że poza jedenastką same właśnie trzydziestki. No i oby one były. O, a zaczynamy od dziewiętnastki. No, siódemka to wiadomo, że nie. dwadzieścia osiem, jakby o dyszkę więcej, no to już by coś było. Tu niestety blisko. I szesnaście. W tym rządku na pewno nic. trzydzieści siedem. O, mamy trzydzieści siedem. No to już wiemy, że coś będzie, a więc ulga. A, bo właśnie, zapomniałam powiedzieć, że wkładu aż dziewięć dyszek, więc y, dyszki zabrakło do wkładu stówy, więc no powiedzmy, że ulga jest. To na pewno. No to nowość miło powitała. Tutaj było blisko, no ale jak już wiemy, że coś jest, to już tak na spokojnie właśnie. No i tak. Szóstka nie. Tutaj też nie. Dwunastki nie szukamy. Dziewiątka. Dwadzieścia dwa. Tutaj nie było. Oddalimy, żebyście widzieli te liczby poszukiwane. siedemnaście nie szukamy. Tej liczby też nie. Nie. No jedynki na pewno nie, takich niskich nie szukamy poza jedenastką. No chyba, żeby dodali tutaj jedynkę, no to wtedy tak.
trzydzieści, ale my trzydzieści typowego nie mamy. Dwudziestka szóstka, trzydzieści jeden nie, trzydzieści dziewięć też nie i ósemka na koniec, ale mamy trzydzieści siedem, przybliżymy. Yy, ogólnie koszt jednej to dwadzieścia złotych, więc zobaczymy, czy tutaj będzie dwadzieścia złotych, czyli zwrot, czy coś więcej. No akurat właśnie tyle, ile kosztuje, ale chociaż mamy, więc miłe tutaj powitanie. No i trzynastka została nam do zobaczenia. O, i będziemy szukać trzynastki. Może to będzie fajny znak. Kto wie. No i takie pozostałe liczby. dwadzieścia siedem nie szukamy. Osiemnastki też nie. dwadzieścia jeden, siedemnaście i szesnaście. Tutaj się nie udało. Patrzymy dalej. Trzydziestki nie ma. dwadzieścia pięć też nie. Nie mamy, było blisko. Piętnastki nie szukamy. I dwadzieścia dwa też było blisko. dwadzieścia dziewięć nie ma. Też nie ma. Było blisko do piątki. trzydzieści pięć tutaj nie szukamy. No i siódemka. Ostatnie dwa rządki. O, tutaj dziewiętnastka. Tej liczby nie szukamy. Dwunastki też nie. Nie. I dziesiątka. Zobaczymy, czy coś tutaj wpadnie. trzydzieści osiem nie szukamy. Dziewiątki też nie. trzydzieści dwa nie. Szóstka i jedenastka wtedy była szukana, a tutaj nie. Ale tak, na to wychodzi, że tutaj pusto. Więc nowość połowicznie udana, ponieważ chociaż mamy tutaj dwadzieścia złotych, nie było tak, że totalnie nic. No ale wiadomo, liczymy zawsze na plusy, a zobaczymy, może Keno się spisze i wtedy będzie jakiś plus, a jak nie, no to już nic. Nie mamy na to wpływu, zobaczymy. Może milion będzie, ale właśnie w Keno. Jak tutaj nie było, to może w Keno. To zaczynamy, będzie pięć tabelek.
Potrzebujemy co najmniej pięciu liczb. Im więcej, tym lepiej, wiadomo. Albo jedna, albo wcale. Właśnie jak nie ma wcale, to też coś mamy. No to zobaczymy. Pięć losowań. Leci tabelka. I tak, dziewiątka jest. Mamy na pewno już jedną. piętnaście nie ma. Oczko nie pojawiło się. dwadzieścia pięć nie ma. Dwudziestki szóstki też nie ma. trzydzieści jeden nie ma. Kolejna liczba jest. Mamy dwie. To już by musiały być kolejne, żeby coś było. I mamy właśnie kolejną. Mamy y, też tą przedostatnią. A czy będzie ostatnia? Mm, niestety nie. Fajnie szło. No bo od tego momentu szły, ale niestety ostatniej liczby nie było. I zabrakło dosłownie tej jednej, a było blisko. No nic, kolejna tabelka, kolejne losowanie. I widzimy, że mamy dziewiątkę znowu. Piętnastki nie mamy, oczko jest, tym razem jest. Mamy dwie. dwadzieścia pięć nie ma, dwudziestki szóstki też nie. Mamy trzecią. Tej liczby nie mamy. Nie ma. A to już niestety koniec i ostatniej też nie było. No to za mało. Tutaj nie było tak już blisko. Czas na kolejną tabelkę, kolejne losowanie. I tu już dziewiątki nie mamy, ani piętnastki, ani oczka. dwadzieścia pięć też nie ma. No i tutaj pojawia się dwudziestka szóstka. O i trzydzieści jeden, od razu dwie. Tej nie mamy. Mamy trzecią. No już nie mamy tej liczby, więc nie ma szans. Mimo że była ostatnia. No. Więc podobne losowanie, tak jak w tym przypadku tej pierwszej tabelki. Niestety nie udało się. No to kolejna tabelka. Nie, dziewiątki nie mamy. piętnaście nie ma. dwadzieścia jeden nie ma. dwadzieścia pięć też nie ma. Nie ma dwudziestki szóstki. No trzydzieści jeden też nie widać. Tej liczby nie ma. Nie ma, oby tak dalej. Nie mamy i uwaga, jest. Już myślałam, że ta ostatnia wpadnie. No nawet gdyby była, też byłoby, no powiedzmy, ok, ale mamy lepiej, bo yy, nie było żadnej liczby, a wtedy płacą szóstkę i mamy mnożnik właśnie pięć, trzydzieści złotych, uf, już chociaż Keno coś dało, bo się obawiałam, że skończymy na niczym, a mamy ostatnią szansę, żeby coś dodać. A czy dodamy? No to tabelka.
I tak, dziewiątki nie widać, piętnaście nie ma, dwadzieścia jeden nie mamy, dwudziestki piątki też nie, no, ale mamy dwudziestkę szóstkę, chyba że zostanie tylko ta jedna. trzydzieści jeden nie ma, tej liczby nie mamy, no kolejnej też nie, no ale mamy e, niestety drugą liczbę, no i ostatniej nie było. Niepotrzebnie pojawiła się ta, albo tamta na odwrót, no ale okej. Nie jest jakoś tam idealnie, daleko do ideałów, no bo jak jest minus, to nie wolno nawet mówić, że jest idealnie, no bo nie jest, ale mogło być gorzej. Mamy na Keno dwadzieścia złotych na minusie, na to wychodzi, tak? A tutaj może podsumowanie już takie ogólne. dwadzieścia złotych na minusie w Keno, trzydzieści w Keno mamy i mamy dwadzieścia tutaj w naszej nowości. Dwunastka była udana. No, myślałam, że będzie trzynastka, jak już coś, to bardziej bym stawiała na trzynastkę, a jednak dwunastka. No to tak, łączny minus byłby czterdzieści złotych, ponieważ mamy tutaj pięć dyszek, a wkład to było dziewięć dyszek. E, niestety nie ma miliona ani w nowości, ani w Keno. Oczywiście w Keno będziemy szukać tego miliona i to właśnie moim sposobem, więc spokojnie nie obawiajcie się, że jak coś nie idzie, to się właśnie nie musicie obawiać, bo gdybym tutaj y, coś by było mocno nie tak, no to wiadomo, żebym nie kupowała. Więc tylko proszę o oglądanie. Y, jeżeli właśnie są tutaj stali widzowie, to dziękuję, a nowe osoby zachęcam do zostawienia subika. Będzie mi miło. No i tutaj wspólnie czekamy na te miliony. Może kiedyś się pojawią, a jak nie, no to nic. Nie ma na to wpływu. No to dzięki za oglądanie i pa!